Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku yy, z fajnych gier internetowych. Bez pobierania oczywiście. Dzisiaj zaprezentuję wam grę yy, Fineasz i Ferb. Chyba każdy zna Fineasza i Ferba, no bądźmy szczerzy, kto tego nie oglądał chociaż raz.
Wow, Mom left us a huge list of chores to do today.
Bez dłuższego przedłużania zaczniemy.
Huh. There has to be a way to get all these done faster. This list could take days.
Mhm, mhm. Szczerze gówno z tego rozumiem, więc od razu to pominę.
Teleporters? That's a great idea, Ferb. We'd get around the house.
Co jest? No. Mamy tutaj, tu jest tutorial, czyli pierwszy ten, nie mogę pierwszy, jeszcze ty. No to z tutorial.
Hey, Ferb, you're somewhere inside Doofenshmirtz's lab.
Mhm.
I wonder where Phineas went. You gotta find him.
Ten jaka mina, kurwa, Ferb wariacie.
Press these keys to walk forward or backward, and those keys to turn.
Dobra, dzięki suko za pomoc. Dobra, spacją się skacze, Z się wali.
Ferb, use the spacebar to jump up on that ledge.
No co ty? Ale ona szybka jest, suka.
Those are rocket boots, Ferb. Use the spacebar to jump, then press it again for a double jump.
Pierdolę, dziewczyno, ogarnij się, ja już to wiem.
Crates hold gears, badges, and power-ups.
Yy, ha.
You can break them open by pressing this key.
Bijemy Z, X, C, V, B, N lub M, tak? Tak. Każdym guzikiem robimy to samo, więc po chuj tyle guzików do używania dało. Chyba w razie gdyby komuś kurwa nie działały. Jakiś guzik wam nie działa, to spokojnie, możecie dziesięć innych użyć do tego samego. Bez opierdalania się. Kurwa, sprawy wieszające.
Transportinators are like magic doorways that can take you somewhere else nearby. Try this one out.
Ta?
Don't worry, it works.
Czyli to jest transport in, transport inator, ta? Ale beka w chuj, no. Naprawdę zajebiste. Dobra, ale ja muszę się na drugą stronę dostać. Yy, chyba się dostałem, nie wiem, chyba to muszę. Dobra, jesteśmy dalej.
See if you can collect all the gears in each level first a try.
No dobra, weź w dupie cię mam, szmato jebana. Będziesz mi pierdoliła i tak wolisz tego, Fineasza ode mnie. Mogę to rozkurwić? Nie mogę. No i po chuj to dają, jak nie mogę tego rozkurwić. O, to jest dobre. Tylko dobre dżinsy.
There are C Ds hidden in each area. Try to figure out a way to reach them to get bonus music tracks for your adventure.
Eee, rozkurwiaj. Wszystko, wszystko i chuj. Co? Nie, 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 nie. A to w ciągu trzydziestu sekund ta... No fajnie, jak oni mi pierdolili przez pół godziny, kurwa. A dobra, w dupie to mam.
O nie. To nie Perry, tylko Pepe, cwelu. O kurwa.
Ah, Perry the Platypus, how completely unexpected.
Ach, Pepe pan Dziobak.
And by unexpected, I mean expected.
Cwelu.
And, and by completely, I mean completely
Ogólnie podoba mi się tu, kurwa. Jeszcze znalazłem taką fajną stronkę, która się nazywa kaboom kropka p l, gdzie można nawet sobie zgasić światło i żeby tylko gra była.
Anyways, you're trapped. Now you have no choice but to listen to my evil scheme.
W dupie to mam. Żeby tylko gra była. Możemy grać też Pepe Panem Dziobakiem. I tak zajebicie to jest przyciemnione. Jeszcze ja teraz to wieczorem nagrywam. Jutro na pewno z rana jakoś... Z rano albo po południu wrzucę ten filmik. O kurwa, ale mnie odpierdala. I tak to zajebiście jest, jak jest teraz tak ciemno w dupie Murzyna. Że chuj. Mhm.
Ferb, this could be tricky. Make sure you pick the right transportinator to go through.
Kurwa, sorry, nie zauważyłem cię, cwelu.
One might be a dead end.
Dobra, weź zamknij pysk, dziwko. A jeszcze czekaj, muszę to rozkurwić. Kurwa. Ale to jest gra na pewno, gdzie połowa osób, które w to gra, to są kurwa dzieci poniżej dziesięciu lat, a już na kartonach umieszczają czyjeś mordy. Czyli w tym przypadku tego nudersztyca. No jak tak można? To, to jest uczenie agresji dziecka od tego. Zobaczcie, ta jego krzywa morda. Jak tak można? Uczyć agresji. Dobra. Lecim dalej, bo to kurwa szkoda czasu. Trzeba jeszcze pe Peposzem zagrać. No chodź tu, pizdo. Tu, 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 tu. Kurwa, zakręcił się wariat. Tu, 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 tu. Ta muzyczka w tle jest tylko wkurwiająca. Nienawidzę! W ogóle jak w jakiejś grze dają monotonną muzykę. Monotonną, czyli non stop jedno i to samo leci. Wkurwiające to jest jak chuj. Jakby nie mogli kurwa napisać jakiejś kurwa ścieżki dźwiękowej, to oni muszą naprawdę dawać takie gówno. Kurwa, co ja mam tu zrobić? Trzeba było słuchać. Aha, dobra, dobra. Chyba muszę coś kliknąć. No wskakuj, pizdo. A tam to muszę kliknąć. Kurwa, czemu ja zleciałem? No patrz. On za wysoko cwel skacze. Chujowo, że tu nie można myszką se kamery ustawiać. Dobra, jest, kurwa. A c... Ty, tu kamery są. Ciekawe, czy mogę rozpierdolić te kamery. Zaraz zresztą zobaczę. No tak, też się wkurwiam powoli. Tak machasz tą swoją krzywą mordą.
A dobra, w chuj mam te kamery. Tam na dole jest jeszcze jakiś teleporter. Hmm, tylko jak ja tam kurwa wskoczę. Nie jestem Pepe panem dziobakiem. Dobra, w dupie to mam. O, nawet jednego najgorszego puchara. Ale odjebałem. Ale przeszłem, przeszłem. Dobra. Jeszcze Pepe panem dziobakiem zobaczę, jak się gra i koniec dzisiejszego odcineczka. Może jeszcze jeden wpierdolę, mam w chuj czasu i nudzi mi się. No to to już ciekawie wygląda. Muszę jakieś kurwa odznaki zbierać. Dobra, jest Pepe.
Doofenshmirtz duplicated a whole bunch of our agent badges, so we need you to collect them for us.
Dobra, mam cię w dupie, ty majorze, kurwa, chuj, chuju.
We can't have rogue I Ds floating around.
No ten to już... Takim Pepem to ja bym nie chciał. No i to też jest normalne, no bo nawet w bajce jest tak, że Pepe napierdala Doofenshmirtza. No ale czemu jest tak, że kurwa jeszcze ten napierdala? O.
Agent P, I used to have a glider like that one Press and hold the spacebar while running glide through the air.
Dobra, w dupie to mam! W dupie, kurwa, to powinno się móc pomijać. Ile razy można to słuchać? Nie, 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 uda ci się, nie! Nie! O kurwa. Dobra. Jeszcze jedna próba, może większy rozpęd, nie wiem, czy to coś da. Jedź, Pepe, leć, leć. Udało się, kurwa, ja to od początku wiedziałem. Mnie się, kurwa, nie uda. O ja pierdolę. Leć, Pepe! Piękny, kurwa, Pepe, mistrzu ty mój. By się ten magnes przydał.
Hello, this is Doctor Doofenshmirtz. How can I help you? Uh, I'm sorry, there's no Sheila here. You must have a wrong...
Co ja odjebałem w ogóle?
No, I, I don't know when she'll be back because she doesn't actually live here.
Zamknij tę mordę w tym tle, bo zaraz w pizdę dostaniesz, kurwa, pizda jebana dupa.
I don't know because I... She doesn't live here. I... No, I don't know any Sheila.
Zamknij mordę, Dundersztyc, bo ci kurwa zaraz nie przeoram, kurwa.
I did go to uh, the sixth grade with a Sheila Cassidy, but she had a lot of act. But I can't imagine she's the Sheila you're trying to...
Dobra.
No, that's right.
O, jest magnes! O kurwa, jak ja się cieszę. Elegantino i teraz to chuj. No dawać szybko, bo nie mam czasu, magnes mi zaraz przestanie działać. No i chuj, przestał działać. Muszę zbierać to. O ty suko! Kurwo!
O kurwa. Dum, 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 dum. Pepe, do domu wróć. Nie no, bądźmy szczerzy, kto nigdy nie oglądał Pepe Pana Dziobaka? Dobra, tam to już... On ogólnie wysoko skacze cwel. Ale trafić nim gdzieś, kurwa, to to trzeba mieć talent. Tak, jeszcze się odbija od skrzynek, co za cwel jeden. Dobra, jestem na skrzynce. Jest, kurwa, jest!
Ooh, how athletic! And by athletic, I mean uh, completely athletic.
Dobra, to mogę ruszyć, no. Tu, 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 tu. Wow. Dawaj, co to? I co, kurwo? No chuj ci to było? Jest, kurwa, jest! Podsyłajcie mi jakieś gierki do zaprezentowania, bo ja naprawdę nie wiem. W chuj jest tych gier. A ja nie wiem, co ja mam już prezentować po prostu. No jeszcze na koniec suchar niczym Strasburger. No tylko, że Strasburger na początku. No to tak. Czym y, podobny jest do siebie papier z piłą łańcuchową? Trzy sekundy na odpowiedź. Moment nieuwagi, palec upierdolony. Aha, dobra. <laughs> Trzymajcie się, narka, pa.